To są chyba najpiękniejsze momenty w karierze zawodniczej, ale ja ostrożnie do tego podchodzę, bo półfinał to jest jeszcze daleka droga i tak naprawdę można skończyć jako wygranym, ale również możesz skończyć jako czwarty i to chyba jest najbardziej bolesne. Pierwsza rzecz, my musimy swoje nerwy trzymać bardzo na wodzy, bo sytuacja podczas meczu mogą być różne i różne decyzje sędziów i ten, a tak naprawdę my musimy się skupiać, aby przede wszystkim w obronie i w bramce grać jak najlepiej. I najprostszą drogą w takich meczach to jest wyjście z kontrataku, bo wtedy nie dajesz szansy sędziemu, aby mógł oddać jakiś gwizdek przeciwko tobie. Ale spokojnie. Nie ukrywajmy, że ten turniej jest ciężki i tutaj z każdym dniem te obciążenia są coraz większe. Ci, którzy więcej czasu spędzają na boisku, mogę sobie wyobrazić, że to bardzo odczuwają. Druga rzecz, my nie możemy narzekać, bo jednak tą ławkę mamy moim zdaniem szerszą jak Katarczycy. Oni grają siódmy mecz i praktycznie jedną ósemką, więc to jest dla nich męczące. Markowicz w 7 meczach zdobyła 90 bramek i to jest naprawdę jakiś wyjątkowy osiągnięcie, ale jak znam tego zawodnika, jest to osoba, która nie lubi rzucać z kontaktem, lubi raczej oddawać rzuty z odległości, więc to może być rzecz, którą możemy wykorzystać.